To była długa podróż. Josh przyjechał z Pasma Błękitnego do Brazylii, żeby uciec przed ramieniem sprawiedliwości. Jego misją jest stworzenie kawowego bimbru, żeby wykorzystać rosnące zainteresowanie trunkami z dodatkiem kawy.
We made it out of the United States.
Udało mi się wyjechać ze Stanów.
My buddy Chris got me out of town.
Wywiózł mnie mój kumpel Chris.
Henry told me that the law was looking for me even more, so me staying in the woods at home was pointless.
Henry twierdzi, że coraz intensywniej mnie szukają, więc bez sensu było kryć się w lesie.
He's got a guy down here named Paulo that I'm supposed to be meeting.
Mam się spotkać ze znajomym Chrisa Paolo.
He's supposed to have some motorcycles lined up.
Podobno przygotował motocykle.
We're supposed to go from coffee farm to coffee farm.
Będziemy jeździć po plantacjach kawy.
I'm here in Brazil 'cause me and my friend Chris are developing a coffee-infused moonshine that's gonna take the world by storm.
Jestem w Brazylii, bo pracujemy z Chrisem nad kawowym bimbrem, który podbije świat.
There's a huge market out there for coffee-infused liquor.
Jest na niego spory popyt. Przygotuję go jak bimber w lesie.
I'm gonna make the backwoods version of that.
W moich stronach nielegalnym numerem jeden jest kawowy bimber.
I think it's important for a moonshiner to be able to adapt.
Bimbrownik musi się adaptować.
If there's a market for a moonshiner to get in and make some money, hell, I'm down.
Jeśli jest na coś rynek zbytu, to chętnie zarobię.
I'm looking for Paulo.
Paulo powinien gdzieś tu być.
He's supposed to be around here somewhere. Brazil's the best country for my mission because they've got the best coffee in the world.
Brazylia to najlepszy kraj do tego zadania, bo tutejsza kawa jest najlepsza na świecie.
There he is right there. That Paulo.
Tam jest.
Once I find the right bean, then we're gonna start developing the coffee-infused moonshine.
Najpierw znajdę odpowiedni gatunek, a potem zrobię z niego bimber.
What's up, man?
Jak leci?
Finally made it, though.
Dotarłem.
Aha!
What's up, Eric?
Miło cię poznać.
Nice to meet you, man. Uh, yeah.
Wzajemnie.
Nice to meet you too, sir.
Oh, you have your gear with you,
Oh,
Masz swoje rzeczy?
huh?
yeah, I'm good. I'm good.
Yeah.
Tak jest.
Ready to
Want to see the
Chcesz zobaczyć
go on
bicycle yes?
nasze motory?
Yeah. Come on.
Chodź.
Hell yeah.
Here you go.
What we got?
Co my tu mamy?
Yeah, two nine hundred.
Dwie dziewięćsetki.
So we're gonna be sometimes on a highway, on uh, some dirt
Przed nami szosy, drogi gruntowe i obozowanie.
Sweet, sweet.
roads too, and places to camp.
Cool, man.
Have you been to Brazil?
Byłeś już w Brazylii?
No, sir.
Nie.
This
No, this is the first time?
To pierwszy raz.
first time I ever been over the pond.
Pierwszy raz za wielką wodą.
That's nice, huh?
Pięknie.
We're gonna have some coffee now, and uh, I'm gonna show you a map of the area, and we're gonna plot our, our trip around.
Napijemy się kawy, pokażę ci mapę i zaplanujemy naszą wycieczkę.
Okay.
You're looking for coffee, we got coffee here.
Szukasz kawy, a my ją mamy.
My first impression of Paulo, super awesome.
Paulo zrobił na mnie świetne wrażenie.
He's laid back. He's got some really damn badass motorcycles.
Jest wyluzowany i ma ekstra motocykle.
Ready?
Gotowy?
I'm ready.
Pewnie.
Paulo's wanting to go get a cup of coffee and look at the map and go over our plan.
Chcę wypić kawę i omówić nasz plan.
So now it's time for us to get on the bikes and roll.
Wskakujemy na motory i jedziemy.
Paulo's my guide. He's totally in charge.
Paulo jest moim przewodnikiem, wie dokąd jedziemy i jest w kontakcie z Chrisem.
He knows where we're going. He's been in touch with Chris. I have no idea where the hell we're going.
Ja nie mam pojęcia, dokąd się wybieramy.